Dzień dobry, tu ja mówię. Grzało, grzało i się zepsuło. Nie ma głupich, nie ma głupich, nikt mnie tam nie zaciągnie na dwór. Ja jestem w tej części Polski, gdzie się wychodzi na dwór, nie na pole. Chociaż u mnie jest specyficzna sytuacja, bo ja wychodząc na dwór, wychodzę na pole, na moje pole. A za płotem to już w ogóle jest pole, gdzie rośnie sobie w tej chwili chyba żyto. Musiałbym z gospodarzem, którym sobie tutaj wspólnie gospodarzymy, pogadać, co on tam posiał w tym roku. Proszę Państwa, obiecałem, że będzie wiosna. Właśnie nie obiecałem, że będzie wiosna. Miałem się tylko do wiosny przymierzyć, rzucić parę zaklęć, no ale z wiosny na razie nici. Jutro ma być trochę lepiej. No ale cóż tam ja, cóż ja mogę, jaką ja mam siłę sprawczą. Tacy politycy to dopiero mogą obiecywać bez sensu i cokolwiek, albo też mówić bez sensu i cokolwiek. I nic z tego, proszę Państwa, wielkiego nie wynika. Tak jak w przypadku najnowszej afery, czy aferki, bo raczej nikt przy zdrowych zmysłach do tego poważnie nie podchodzi, a nie mam na myśli słowa polskiego ambasadora we Francji, który stwierdził, że jeśli Ukraina przegra konflikt z Rosją, to Polska będzie się musiała do konfliktu włączyć. To jest zdanie tak absurdalne, proszę Państwa, że już na starcie można się z kilku kierunków pukać w czoło. Ja mam akurat sporą powierzchnię do zagospodarowania. Proszę Państwa, co to znaczy, że Ukraina przegra? No to jak to rozumieć? To znaczy, co tu będzie przyjęte za kryterium porażki? Bo o tym, że Ruscy sobie odcięli kawałek Ukrainy i poszli jak po swoje, to już wiedzą prawie wszyscy i tak w duchu to już się wszyscy pogodzili, tylko na zewnątrz urządzają różne polityczne szopki. A co znaczy pełna porażka Ukrainy, że znów kolumna rozciągnięta na 60 km będzie się zbliżać do Kijowa? No to z kolei jest bardzo mało realny scenariusz, o czym zresztą mówiłem od samego początku. A te pierwsze akcje, które się działy wokół Kijowa, no one były zaczepne, odwracające uwagę. No być może Putin marzył o tym, żeby połknąć całą Ukrainę, ale szybko się okazało, że to jest mało realne. No to jest pierwsza kwestia, proszę Państwa. Co to znaczy, że Ukraina przegra konflikt? No tutaj można stworzyć tysiące definicji i w ramach tych samych definicji będzie się mieściła zarówno sukces, jak i porażka. To wszystko zależy od zdolności retorycznych polityków, a ci, jak wiadomo, potrafią opowiadać o tym, że świeci słońce w momencie, gdy mamy gradobicie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Pamiętacie Państwo taką małą miejscowość w Polsce, która swego czasu była na ustach wszystkich Polaków, nie tylko Polaków, ale praktycznie na całym świecie się o tej miejscowości mówiło, to była miejscowość Przewodów, gdzie spadła ukraińska rakieta na 99,9%, żeby zacytować premiera Morawieckiego. Doszło do nieszczęśliwego wypadku. Swoją drogą, co się dzieje z tym śledztwem, to też jest jedna wielka tajemnica, albo już kompletnie to nikogo nie interesuje, że gdzieś na teren Polski spadają jakieś zaprzyjaźnione rakiety i dalej nic się z tym nie dzieje. W każdym razie, jak pamiętacie Państwo, wokół tej sprawy działy się cyrki. A tak naprawdę usłyszeliśmy pierwszy komunikat dopiero wówczas, gdy Amerykanie nam na to pozwolili, czy nam, tym naszym niedojdom politycznym się wydawało, że muszą taką zgodę uzyskać. I to właściwie z zewnątrz przyszły te informacje przez zewnętrzne, przez media amerykańskie zostały podana ta informacja, że w Polsce rzeczywiście do takiego nieszczęścia doszło, a u nas pierwszy komunikat wyglądał tak, że się zebrał BBN-u u prezydenta Andrzeja Dudy i to miało sugerować, że rzeczywiście jest sytuacja poważna, czyli rozdmuchali histerię wokół sprawy, którą można było przedstawić w zupełnie inny sposób i uspokoić ludzi, a nie znowu wywoływać jakieś trzecie wojny światowej. No to proszę Państwa, jeśli w takiej kwestii, jak to, co się stało w Przewodowie, no tutaj ci nasi mędrkowie, którzy tak machają ułańskimi szabelkami we wszystkich możliwych kierunkach, pierwsze co robią, to chwytają za telefon i dzwonią do wielkiego brata zza oceanu, co oni mają robić. No to macie Państwo odpowiedź, ile są warte te słowa ambasadora polskiego we Francji. One są oczywiście nic nie warte. To jest taka polityczna retoryka, która dla ludzi rozsądnych no jest tragikomiczna, jest po prostu farsą. No i tutaj, żeby oddać sprawiedliwość, tych głupot ze strony polityków wypowiadanych jest mnóstwo po każdej stronie. No przecież to, co bredzi Putin o użyciu broni atomowej, czy Miedwiediew o bombardowaniu Hagi, teraz gdzieś ostatnią wypowiedź błazna przeczytałem, no to ma dokładnie taką samą wartość. No to jest pewien teatr polityczny i tego absolutnie nie należy się bać, podnosić histerii, bo ci, którzy podnoszą tą sztuczną histerię, oni też rzecz jasna zbijają na tym polityczny kapitał, zwracając uwagę na to, że Polska przyjęła bardzo dziwną politykę, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na Ukrainie. Ja akurat z tą diagnozą nie tylko się zgadzam, ale sam podobną diagnozę wygłaszam. Także proszę Państwa, no pamiętajmy, że to, jak mówił towarzysz Lenin, no na końcu są kadry. To, że jakiś tam człowiek opowiada jakieś niedorzeczności we francuskiej telewizji, bo poczuł się w obowiązku, aby jakoś tam błysnąć, powiedzieć coś oryginalnego, a niekoniecznie mające jakiekolwiek podstawy faktyczne, no to jest jedna rzecz, a to w jaki sposób niby Polska miałaby się przyłączyć do konfliktu z Rosją bez decyzji, bez konsultacji z NATO, no to jest po prostu bzdura. To jest kompletna bzdura, taka sama bzdura jak bombardowanie Hagi przez Rosjan w wykonaniu, czyli brednie w wykonaniu Miedwiediewa. No na szczęście, w tym przypadku, proszę Państwa, na szczęście te nasze niebogi niewiele mają do powiedzenia, czyli tutaj nikt nie będzie koniów siodłał i szabelką nikt nie będzie machał bez jasnej decyzji ze strony NATO, a tu w tym przypadku to też wiemy, jak to wygląda, znamy historię. Tuż przed wybuchem wojny, II wojny światowej, no Polacy wyszli na ulicę i krzyczeli, że Niemcy mogą im skoczyć, bo mamy przecież porozumienie z Wielką Brytanią i z Francją. Nasz ten sojusz z NATO oczywiście ma jakieś swoje znaczenie, ma jakiś swój wymiar polityczny, militarny, bezpieczeństwa, ale proszę Państwa, to się szybko, szybko, bardzo szybko wszystko zmienia w chwili realnego zagrożenia. I tak jak nikt nie chciał umierać za Gdańsk, tak nikt nie będzie umierał tam za Suwałki czy Orzysz. Jeśli nie daj Boże doszłoby do jakichś konfliktów zbrojnych z Rosją. Także te wszystkie wypowiedzi, to w tym przypadku to nawet nie druga, a trzecioligowych polityków, czyli ambasadora Francji, no to jest funta kłaków nie warta. No, pan chciał sobie błysnąć, przypomnieć, może nawet i zaprezentować, bo chyba Ameryk ma na nazwisko. Mówi coś Państwu to nazwisko, jakieś znacie dokonania tego pana, poza tą jedną wypowiedzią, gdzieś ni z gruszki, ni z pietruszki, bo mnie nic to nazwisko, proszę Państwa, dotąd nie mówiło. No i być może o to w tym wszystkim chodzi, no, że pan chciał zaistnieć, zabłysnąć, być może wdrapać się parę szczebelków wyżej, no to powiedział coś w jego przekonaniu wybitnie odważnego i patriotycznego, a w odbiorze większości ludzi na szczęście Nawet tych, którzy mają taki bezkrytyczny stosunek do tej beznadziejnej polityki wobec konfliktu na Ukrainie. Na szczęście jest to zbiór niedorzeczności, nie mający żadnego rozsądnego umocowania. To jest oczywiście taka paplanina po to, żeby paplać takie prężenie mózgu w najbardziej żałosny, niedorzeczny sposób. Także proszę Państwa, nie wiem, czy to jest potrzebne, no ale na wszelki wypadek dmucham na zimne i uspokajam. Oczywiście żadnej wojny z Rosją nie będzie, żadnego dołączania się do konfliktu nie będzie, chociaż z drugiej strony no, trzeba pamiętać, że my w tym konflikcie cały czas bierzemy udział. To, że tutaj nie ma, zresztą formalnego wypowiedzenia wojny to nie ma nawet między Ukrainą i Rosją. To jest, bo Ruscy to nazywają jakąś tam specjalną operacją zbrojną, Ukraińcy to nazywają w drugą stronę, tak też ni przypiął, ni przyłatał, czyli trzecią wojną światową. Natomiast samego formalnego wypowiedzenia wojny nie było ani po jednej, ani po drugiej stronie. Ale czym innym jest formalne wypowiedzenie, a czym innym jest branie udziału w konflikcie zbrojnym. I my de facto to czynimy. No przecież wysyłanie czołgów defensywnych i myśliwców defensywnych teraz, wcześniej jakichś krabów defensywnych i rakiet defensywnych typu piorun. Ja się konsekwentnie podkreślam, że się na tym nie znam, ale te informacje, które mi utkwiły w głowie, no to je powtarzam. No to co to jest, proszę Państwa, jak nie udział w konflikcie? No to też trzeba rozumieć, też właśnie trzeba rozgraniczyć, czy ustawić jakieś proporcje, ustawić jakąś skalę, co to znaczy wziąć udział w takim konflikcie. Tak jak wspomniałem wcześniej, co to znaczy, że Ukraina przegra, tak też trzeba sobie zdefiniować, co to znaczy wziąć udział w konflikcie. No, jedni będą rozumieć przez to otworzenie frontu, czyli regularną wojnę z Rosją, no co byłoby kompletnym, kompletnym szaleństwem i oczywiście jakiś Ameryk, ambasador Polski we Francji będzie o tym decydował. Oni nawet najwięksi przedstawiciele, najwyżsi przedstawiciele władz w Polsce, tylko ten ośrodek decyzyjny jest zupełnie gdzie indziej i wiemy, gdzie on jest. No a po drugiej stronie tego przyłączenia się do konfliktu może być dokładnie to, co robimy w tej chwili, czyli i tutaj też warto podkreślić, że jakie na początku było stanowisko Putina, on przecież też opowiadał historie niestworzone, że każda pomoc ze strony Zachodu będzie odczytana przez Rosję w odpowiedni sposób a reakcje będą budzić grozę i nie wyklucza żadnych możliwości, czyli groźba użycia broni atomowej. Proszę Państwa, Putin gdyby użył broń atomową, no to już zostałby sam jak palec, nie powiem, Gdzie, bo na coś podobnego nikt na świecie nie wyraziłby zgody, łącznie z państwem, którego Rosja boi się najbardziej, czyli z Chinami. Zresztą Chiny wielokrotnie to podkreślały, że tej granicy Rosji przekraczać nie wolno. Także ta cała paplanina, proszę Państwa, polityczna w wykonaniu różnych polityków, którzy chcą zaistnieć, błysnąć, albo przypomnieć o swoim nazwisku, albo na swoje nazwisko wykreować. Na szczęście, proszę Państwa, w żaden sposób nie przystaje do rzeczywistości, także można spokojnie spać, kur nie trzeba łapać, wojny z ruskimi w najbliższym czasie przynajmniej. I miejmy nadzieję, że nigdy, nigdy nie będzie. A to, że pan Emeryk ma swoje 5 minut, o co mu pewnie chodziło, no to jest jaki generał, taka wojna, tyle można, proszę Państwa, powiedzieć. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Media są w stanie zrobić z każdej bzdury wielką sensację i z każdego idiotyzmu, z każdej głupoty, z każdej nieprawdy po prostu jakiś fakt medialny, wokół którego toczy się ożywiona dyskusja, jak zwykle ekspercka, autorytetów, to jeszcze tylko paru generałów brakowało, żeby się w tym temacie wypowiedzieli, ale to, proszę Państwa, to ma żywot machnięcia skrzydełek motyla. Za chwilę nikt o tym nie będzie wspominał, bo to są sensacje nawet nie jednego dnia, ale powiedzmy tam kilku, kilku godzin, no bo podobnymi bzdurami to się czołówek i topu medialnego wypełnić nie da, no ludzie się popukają w głowę, machną ręką, idą dalej szukać innych atrakcji. Na pewno jestem w 100% przekonany, że w tym przypadku dokładnie tak to się, proszę Państwa, skończy, bo inaczej skończyć się nie może. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.